Witam ponownie, kochani, w energetyce tygodnia 17, 23, 06, 2012, tak? Od strzelca do rybek. Strzelec, koziorożec, wodnik, ryby. I lecimy w ten upalny dzionek. Dobrze, lecimy, kochani, moi mili. Co dla strzelca? Pierwsza połowa tygodnia niezła, natomiast w drugiej połowie tygodnia tutaj się coś wydarzy i będziesz musiał, strzelcze, podejmować jakąś decyzję. Decyzję odnośnie życia, bycia, działania, ale przede wszystkim bycia, bo tu się pokazuje, że tak jakby w pierwszej połowie tygodnia wygrywasz z opozycją w każdej możliwej formie, czyli czy jest to kobieta, czy jest to, powiem tak, czy jest to osoba, czy jest to partner, partnerka, czy jest to wspólnik, wspólniczka, czy jest to firma, czy jest to działanie, tak jakby to w pierwszej połowie tygodnia wygrywasz, natomiast w drugiej połowie tygodnia musisz uważać, żeby tak jakby zbyt lajtowo do czegoś nie podejść. Decyzje, sytuacje życiowe z tego tygodnia, kochani, będą tutaj dla Państwa karmiczne, bardzo mocno. To są to decyzje, które mają się wydarzyć, które mają nastąpić, bo tu jest pokazane, że będziecie musieli w pewnym momencie podejść bardzo rzeczowo, bardzo logicznie, rzeczowo do pewnych tematów. Pokazuje mi się, że troszeczkę odsunie się w drugiej połowie tygodnia, odsunie się chęć do działania, odsuną się ludzie, odsuną się tak jakby sytuacje, które możemy załatwić szybko, tak? Bo to jest pokazane, że tutaj ja działam, ja tutaj coś zakończyłem, zakończyłam, ale jednocześnie okazuje się, że tak zakończyłam, zakończyłam, ale jeszcze coś wychodzi, jeszcze jakiś trup z szafy wychodzi, tutaj trzeba zadziałać. Odniesiecie zwycięstwo po ciężkie, bo to jest pokazane, że przyjdzie ciężko zdobyte zwycięstwo. Tu trzeba będzie popracować, ale wyjdziecie z tej strefy komfortu i uda się. Natomiast druga połowa tygodnia przynosi tak jakby jakieś niedobitki, jakieś pozostałości rzeczy, o których zapomnieliście wcześniej. One będą musiały być załatwione, tak, ale z nimi może być troszeczkę kłopotu, czyli taki tydzień dla Państwa. Mało tego, w piątek bardzo dużo decyzji dla Państwa, bardzo dużo decyzji, jeżeli chodzi o pary, jeżeli chodzi o związki, to tu mi się pokazuje, że mogą być rozstania, tak, też jednocześnie tutaj jest tak jakby ktoś postawił jakieś ultimatum, tutaj jest przejście do jakiegoś konkretu, jakieś działanie, bo no, nie może tak być, pokazuje się, że wy albo partner, no ktoś tutaj mówi, że nie może tak być, coś musi się zawalić, to nie może w takim systemie funkcjonować, tak nie może wyglądać nasze małżeństwo, nasza praca, nasza firma, to nie może tak, kochani, wyglądać i trzeba będzie podjąć decyzję, podejmiecie bardzo dobrą decyzję, decyzję, która będzie decyzją życiową, będzie Państwa prowadziła do wzrostu.
a jednocześnie do bardzo dobrej energii, naprawdę do dobrej wzrostowej energii, czyli powiem tak, od Państwa zależy, jak do czegoś podejdziecie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o osoby samotne, to myślę, że bardzo ładnie Wam tutaj sprzyja pierwsza połowa tygodnia. Jeżeli chodzi tak od czwartku do soboty, niekoniecznie. Dopiero w niedzielę bym powiedziała, że macie szansę na poznanie kogoś wartościowego, kogoś fajnego, kogoś, jak to się mówi, osoba będzie ze świata, osoba będzie być może troszeczkę poraniona lub świeżutko po jakimś rozstaniu, szczególnie dla tych dojrzałych strzelców, to tu się pokazuje, że jest ktoś, ktoś staje na waszej drodze, ktoś się pokazuje z wyroków boskich, jak to się mówi, ale na miłość trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. To będzie bardziej przyjaźń, to będzie coś lekkiego, coś, co będzie rozwijało się bardzo powoli, ale będzie to w energii zwycięstwa, bo jest to w energii szóstki buław. Jeżeli chodzi o związki, to tak jak powiedziałam, tutaj będą rozstrzygane jakieś kwestie życiowe, majątkowe, życiowe. Tutaj trzeba będzie postawić na jakieś działanie lub zburzenie, tak? Bo to jest pokazane, że czegoś mam dosyć, jestem w piątce kielichów, od czegoś odchodzę, ja chcę iść w świat, ja czegoś nie chcę, ja muszę wyjść z tej strefy, w jakiej jestem, w tej ósemce mieczy, ja nie chcę tych powtarzalnych się sytuacji, zwyciężam, odnosicie zwycięstwo, mało tego, tak jakby patrząc na tłumaczenia, patrząc na rozmowy albo na brak jakichś rozmów, bo to jest tak jakby ktoś jest za szybą, czyli partner, partnerka nie do końca Państwa w tym tygodniu rozumie, postanawiacie coś zburzyć z wielką siłą, z wielkim impetem, podejmujecie decyzję, która będzie Was w przyszłości bardzo cieszyła, bo ona idzie tylko i wyłącznie z korzyścią dla Państwa, czyli coś trzeba będzie zażegnać, coś od czegoś odejść, coś zostawić, ale jednocześnie coś zburzyć, żeby zbudować na nowo, żeby lepiej funkcjonowało i dawało wielką radość. Jeżeli chodzi o zdróweczko, kochani, znaczy w pracy to powiem tak, macie się nie martwić, bo tutaj ja myślę, że sobie poradzicie, aczkolwiek czwartek może być takim dziwnym dniem troszeczkę, bo tu się pokazuje, że nawet co byście nie zrobili w czwartek, to i tak nie zostanie docenione, ktoś tego nie będzie widział, nie będzie zauważał. Jeżeli chodzi o zdróweczko, mamy ślinianki, gardło, podobnie tutaj jak u raków, mamy tutaj stawy, zwracamy na to uwagę, ale jednocześnie tak jakby zgaga i jakieś złamania, czyli zwracamy, kochani, na to uwagę. Moi drodzy, dziękuję ślicznie strzelce. Ogólnie macie fajny tydzień, nie jest zły, tylko tak jakby to są, ja patrzę, że we wszystkich horoskopach jest dużo czyszczenia, to jest taki czas, ogólnie chyba czas, że każdy coś czyści, od czegoś odchodzi, wchodzi w coś nowego, ale jednocześnie z wielką wiarą, no i tego Państwu oczywiście życzę. Dziękuję. Lecimy koziorożce, zobaczmy, co też dla naszych koziorożców energie przygotowały.
Lecimy koziorożca. To super, Pani Izabelo, że na koziorożca Pani zdążyła. Lecimy. Dobrze. Co dla naszych koziorożców na ten tydzień? Królowa denarów, umiarkowanie, dwójeczka denarów i rycerz buław. Powiem tak, nie wiem jak będzie dookoła, kochani, ale tak macie przecudną energię. Jest tu harmonia, jest działanie, coś małym kosztem uda się zdziałać, tu dużo wiadomości, dużo działania, ale też jakieś pieniążki. Bardzo dobra baza, dobra podstawa dla tych koziorożców, które starają się o dzieci lub są w wieku rozrodczym. Oczywiście tu się pokazuje pracę nad dzieciątkiem, więc może być, to jest to jakaś płodność, ale jest też płodność, praca nad związkiem. Powiem tak, to jest wasz tydzień, koziorożce. Normalnie to jest wasz tydzień. Najpiękniejszy czat, jaki może, znaczy czat <laughs> chciałam powiedzieć, najpiękniejszy znak, jaki może być tutaj i najładniejsza energia, słuchajcie, dzisiaj wam towarzyszy. Jedyne co, to macie uważać w zdrówku, bo czegoś nie dostrzegacie, czegoś nie chcecie dostrzec, coś drąży, coś się dzieje w środku, pasowałoby zrobić badania, coś co jest w okolicy serca, coś co jest w okolicy klatki piersiowej, pasowałoby to zbadać, ale jednocześnie uważamy na kości od kręgosłupa piersiowego wzwyż, nie w dół, tylko wzwyż. Natomiast, kochani, tydzień należy do Was. Tworzymy, działamy, budujemy, tu jest miłość, tu jest twórczość, tu są sukcesy, tutaj jest harmonia, tutaj małym kosztem coś nam się uda, idziecie po sukces, tutaj jest tworzenie, tutaj jest ciąża, tu jest budowanie, tu jest łączenie jednocześnie. Nie ma żadnego zastoju, nie powinno być źle, kochani. Tu jest przepiękny horoskop dla Was. Macie tak, tutaj mogę kogoś poznać, tu jest tworzenie, ale tak jakby to jest jakaś podróż, piątek, sobota, niedziela, koziorożec nie bardzo ma chęć się poruszać, chociaż może i chciałby się poruszać, ale tutaj nie może, natomiast tutaj jesteś zmuszony, zmuszona, drogi koziorożcu, poruszać się, bo to jest jakiś wyjazd, to jest jakieś działanie, tu jest, ale jest to z sukcesem dla Państwa. Chcę powiedzieć, że przecudna energetyka. Koziorożec może kogoś poznać w tym tygodniu, bo jest pokazane trójeczka kielichów, czyli ktoś z drogi może koziorożca zauroczyć. Moi drodzy, powiem tak, jeżeli chodzi o pracę, energia zwycięstwa, jeżeli chodzi o działanie, sprawy urzędowo-sądowo-bytowe, będą szły w dobrym kierunku, czyli jeżeli macie coś działać, coś zapoczątkować, coś zakończyć, czy coś dostarczyć, to w tym tygodniu, bo tu się pokazuje, że będzie to zachowane w harmonii, zostanie dobrze przyjęte, a jednocześnie będzie dobrym wyznacznikiem do dalszej drogi. Jeżeli chodzi o nową pracę, to tutaj tak jakby nie patrzcie na to, że zarabiacie mało na początku, bo tu się pokazuje, że możecie w tej firmie odnieść sukces. To są podwyżki, tu jest zwycięstwo, Tu jest tworzenie i budowanie się, czyli tak jakby widzę, że ta praca nie dość, że Was uszlachetni, to jednocześnie będzie bardzo dobra gratyfikacja. Tydzień należy do Was, pamiętajcie, macie plany, działanie, macie chęć coś zbudować, macie chęć, nie wiem, otworzyć się na kogoś, coś kupić, coś sprzedać, no to to jest Wasz czas, moi drodzy. Według kart oczywiście to są karty, pamiętajcie, moi drodzy, ale to są tylko karty, natomiast one mówią przepięknie, macie najładniejszą energetykę, skupiła się na Waszym znaku w tym tygodniu. Jeżeli chodzi o samotnych, zielone światełko, ja bym powiedziała, że nie pracujcie, nie analizujcie, nie określajcie tak jakby nowego partnera, nowej partnerki, tylko po prostu wejdźcie w tę energetykę, nie kalkulujcie, bo tu się pokazuje, że troszeczkę macie skrzywioną energię, że badacie bazę, patrzycie na bazę, żeby mi było wygodnie, ale ja muszę mieć jakąś bazę, żebym dopiero mogła, mógł pokochać. Wy macie w to wejść całym sobą, całą sobą, całym serduchem, nie rozumem, tylko serduchem w tą emocję, w te działanie, w tą osobę i pokazuje mi się, że możecie zakończyć na ślubnym kobiercu, jak to się mówi, jako długofalowa para. Jeżeli chodzi o osoby zajęte, nic ująć, nic dodać, jest to jakiś fałsz, jakieś oszustwo, jest jakaś tajemnica, nie wiem, czy z waszej strony, czy ze strony partnera, odnośnie dziecka, nie wiem, o co tu chodzi, ale jest tutaj coś, jakaś energia ukryta. Natomiast, kochani, wszystko zależy od was, jak sobie ułożycie odnośnie partnera, bo to jest pokazane, że macie dobre podłoże, ale nie działacie w taki sposób, w jaki potrzeba, bo to jest pokazane, że jesteście energią zwycięską, wy, jako wy do partnera, a wy tak jakby uciekacie się do czegoś, co jest takie nie do końca prawdziwe, nie do końca, tu jest jakiś fałsz, troszeczkę jakiegoś oszustwa. Podejdźcie racjonalnie, podejmijcie jakąś decyzję, porozmawiajcie. Nie wiem, bo tu się pokazuje wspólny wyjazd, czy jakaś wspólna rozmowa, ale jednocześnie tak jakby, no, tak jakby stajemy na jednym, stajemy, tak jak to się mówi, na równi, na równi rozmawiamy i myślę, że rozmowa, którą przeprowadzicie, odniesie wielki sukces. Natomiast powiem tak, są też pokazuje mi się tutaj zdrada, tak, bo tutaj jest tak, znaczy zdrada, jest ktoś nieuczciwy względem was, jeżeli chodzi o partnerów. Tutaj jest jakaś trójeczka, czyli coś tutaj ktoś próbuje zmantykować, jak to się mówi, ale czy to was obejdzie? Niekoniecznie, bo tu się pokazuje, że wy coś stworzycie, wy z tego weźmiecie lekcję, wy się czegoś nauczycie, wy tu kogoś poznacie. To jest tak jakby dla was działa los. Nie martwcie się, nie przyglądajcie się tej drugiej połowie, bo to jest pokazane, że to dla was dobrze działa los. I nie patrzcie, nie każcie, nie mówcie, nie działajcie, bo to jest pokazane, że tutaj koziorożec chce tak jakby zadziałać, ja ci ukażę, ja ci zrobię, ja tu zadziałam, ja tu podejmę decyzję.
Ja tu cię oskubię dosłownie. Wy macie nie działać, nie robić nic, wy macie iść przez życie uśmiechnięci, zadowoleni. Już jesteście w energii zwycięzcy, kochani. Będziecie odnosić małe, duże zwycięstwa. Po prostu obserwujcie, bo tu się pokazuje, że troszeczkę partner koziorożca jest tak jakby sprzeniewierzony wam, tak? Bo to jest ta trójeczka kielichów. Ktoś się tu patrzy na siebie, ale pewnych rzeczy nie dostrzega. Wy patrzcie się, koziorożce, w tym tygodniu na siebie i mało tego, działajcie, działajcie, działajcie i jeszcze raz działajcie. Twórzcie z czymś nowym, wychodźcie, twórzcie, pokazujcie się. No nie wiem, tutaj nowe działalności, tutaj jest kupno, sprzedaż. To jest bardzo dobry czas dla Was. Jeżeli chodzi o energię zdrowia, to czegoś nie chcecie dostrzec, w szczególności jeżeli chodzi o układ trawienny, moi drodzy, jeżeli chodzi o układ u panów, jeżeli chodzi o układ moczowo-płciowy, a jeżeli tutaj u pań, no to u pań to nie widzę tutaj, bo ta trójeczka jest daleko, więc ona tutaj nie dotyczy, bardziej chodzi o układ tak jakby trawienny, no i może być coś, co jest w okolicy serca, tak, na to zwracamy uwagę, ale ja tu widzę, że jeżeli nawet coś jest, to ulega wyleczeniu, uleczeniu, wchodzi na równe tory, więc nie powinno być źle. Pozdrawiam serdecznie, kochane koziorożce. Do kolejnego czytania. Dobra, lecimy wodniki. Zobaczmy, co też w energii na 13, o matko, na 17, 23 mówią karty dla wodnika. Co wam dają? Co wam dają? Siódemka mieczy, szóstka buław, piątka buław, cesarz, energia mieszana. Energia mieszana, ktoś tu się poczuje, widzę, że ktoś tutaj się czuje na początku tygodnia oszukany troszeczkę, albo sam oszukuje, tutaj są jakieś kalumnie wokół wodnika czy od wodnika, ale później tutaj zwyciężasz, masz kolejne 2 dni w zwycięstwie, troszeczkę tu czujesz się samotny, samotna, masz marzenia. Marzenia są piękne, więc tak jakby warto je mieć, bo one się zazwyczaj spełniają. Co dla niektórych wodników, poznacie bratnią duszę, poznacie osóbkę do życia, do związku, a przynajmniej do przyjaźni, tak, bo tu się pokazuje, że może być z tego przyjaźń, bardzo wartościowa przyjaźń zresztą, bo będzie ona szczera, tak, bo ona jest w rycerzu mieczy, czyli tak jakby ktoś będzie miał wam coś powiedzieć, to na pewno wam powie.
<coughs> Ale powiem tak, wodniki, romansowo za bardzo nie jesteście nastawieni. Bardziej bym powiedziała, że choć nie lubicie tej pracy, którą wykonujecie, to tak jakby ona jest silniejsza od was i wy ją wykonacie, bo to jest pokazane, ja po prostu czegoś nie chcę robić, a muszę to robić i niby tego nie lubię, a to kocham, bo to wykonuję. I to jest, nie wiem, czy wam dobrze wytłumaczyłam, ale tak to wygląda. Natomiast powiem tak, w pracy to się pokazuje troszeczkę samotności w tej pracy, mało tego, troszeczkę niezrozumienia, tak, bo wy macie inną wizję, macie wizję siódemki kielichów, spełnienia jakiegoś stworzenia czegoś, zadziałania z czymś, ale tak jakby jest to odosobnione, jest to takie nieoszlifowane. Jeżeli chodzi o współpracę, to bardziej myślę, że będzie to takim outsiderem będziesz, drogi wodniku, nie do końca zrozumianym przez otoczenie. Tutaj jeżeli chodzi o otoczenie, to bardziej troszeczkę bym powiedziała, że nawet skonfliktowanym z przełożonym, z partnerem, z kimś będziesz tu skonfliktowany, nie do końca dasz sobie, jak to się mówi, nałożyć coś na głowę. Natomiast coś dojrzewa, drogi wodniku, bo tu się pokazuje, że w czwartek albo w piątek coś się odkryje, jakaś tajemnica, jakieś plotki, coś przyjdzie, dotrze coś do ciebie. I powiem tak, nie denerwuj się tym, puść to mimo uszu. Ludzie, nigdy wszystkich ludzi, jak to się mówi, nie zadowolisz, tak, nie zadowolisz, nie da rady, żebyś tak jakby wszystkim dogodził, bo to jest pokazane, że coś dociera do wodnika, coś niedobrego, coś na jego temat, natomiast puść to mimo uszu, uśmiechnij się, wejdź w energię asa kielichów i twórz dalej, działaj dalej, bo jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o tworzenie, jeżeli chodzi o twoje myśli i twoje wizje, to masz dwa asy, asa kielichów obok siebie i asa denarów i jeszcze masz cesarza i tworzenie przez cały tydzień. Działaj, działaj, bo na niwie zawodowej jesteś mistrzem świata, mistrzynią, uda się Państwu wiele rzeczy pokonać, stworzyć, tak jakby dopiąć na ostatni guzik, a jednocześnie przy tym zarobić i tak jakby ugruntować się na dobrych parę lat do przodu, jeżeli chodzi o pracę. Moi drodzy, jeżeli chodzi o samotne osoby, to pokazuje mi się tutaj troszkę zranienia, troszkę bólu, tak jakby jakieś tajemnice, przed czymś się obwiniacie, tu jest jakiś smutek, tu jest żal. Pokazuje mi się, że ktoś może tu do Państwa zawitać z trygonu ognia albo z trygonu ziemi. Natomiast tak jakby widzę, że Wy zostawiacie coś w marzeniach. Wam nie jest potrzebny partner, partnerka dla samotnych wodników, bo to jest pokazane, że ja z czymś walczę, ja potrzebuję tak jakby, ja mam kogoś w marzeniach, ja mam kogoś w wizji, ale akurat ta osoba, czy tak jakby tak wyglądająca osoba, taka osoba albo nie istnieje, albo po prostu jest zajęta i pozostaje w moich myślach, więc tak to, kochani, widzę. Natomiast możecie spotkać kogoś silniejszego energetycznie od siebie, No i tutaj w sobotę pokazuje się, że możecie coś stworzyć, jakąś przyjaźń, jakąś znajomość, jakąś relację może zostać zawiązana, ale osoba będzie taka bardzo rezolutna, natomiast może być energetycznie silniejsza od Was, czego się przestraszycie, bo tu jest pokazane, że możecie uciec w siebie, nie do końca może Wam to odpowiadać. Jeżeli chodzi o związki, to tu mi się pokazuje jakaś tajemnica, partner, partnerka, ktoś tu ma przed Wami jakąś tajemnicę. Nie sądzę, żeby chodziło o kochankę, kochanka, bo to jest pokazane zupełnie coś innego. Być może będzie chodziło o pracę, o coś, co chcecie stworzyć, o coś, co tak jakby chce stworzyć, chce Wam pokazać swój plan, ale wie, że jak powie, no to wy powiecie absolutnie nie, to się nie uda, to nie będzie, tak to nie zadziała. I ktoś tutaj może cierpliwie, pomalutku coś tu dudłać i postawić was w tym tygodniu przed tak jakby faktem dokonanym. Przyjdzie Wam troszeczkę powalczyć słownie z partnerem, partnerką, bo tutaj ktoś jakieś kalumnie rzuci, partner tak jakby powie, odnieś się do tego, co usłyszałem, usłyszałam. Taki tutaj może być jakaś awanturka, ale ona zostaje zażegnana, bo tu się pokazuje, że też, drogi wodniku, wodniczko, pokazujesz w związku tak naprawdę swoją rozwagę, swoją powagę i jak do tego podchodzisz, czyli po raz kolejny kto tutaj, jak to się mówi, mentalnie, intelektualnie rządzi, bo tak to jest pokazane. Wiele wodników, czy zajętych, czy wolnych, wodników, które mają marzenia, wodników, które stoją tak jakby na rozstaju dróg w tej chwili, nie wiedzą, gdzie iść, myślę, że się ładnie podniesie i mało tego, myślę, że zawalczysz o swój sukces, myślę, że w tej chwili pójdziesz po swoje marzenia. Mało tego, otworzysz się na coś, otworzysz się na kogoś, otworzysz się, nie wiem, czy to będzie na sytuację, na zdarzenie, na nowy pomysł, ale coś pięknego ci się uda. Powiem tak, drogie wodniki, działajcie, bo pokazuje mi się, że przez cały tydzień macie zielone światło w pracy, w działaniu, w pracy, w tworzeniu, w wychodzeniu z czymś do świata, w wychodzeniu z czymś do ludzi, moi drodzy, także tak to widzę. Jeżeli chodzi o zdrówko, to mamy tutaj serduszko, mamy tutaj układ kostny i uważamy na kończyny, a w szczególności na że tak to widzę, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze panowie, tutaj chciałam powiedzieć, że panowie, bo panie to mają tu bioderko, ale panowie układ taki moczowo-płciowy, czyli też na to zwracamy uwagę. Dziękuję ślicznie. I lecimy rybki. Dzień dobry, 86 osóbkom, witam serdecznie. <clears throat> Już lecimy, kochani, tylko niech przytachluję, bo te rybki to cały horoskop na sobie dźwigają. I jak to się mówi, wszystkie energie tygodnia pozbierały tak na siebie. Dobrze, co dla rybek na ten tydzień? Czwórka kielichów, szóstka denarów, dwójeczka kielichów i wieża. Dobra, to mamy w energetyce, czyli będzie takie przeplatane. Początek tygodnia będzie ciężki do rozbujania się, później coś otrzymacie od partnera, partnerki, od firmy, z urzędu, zwał jak zwał, coś otrzymacie. Mam nadzieję, że będzie chodziło o pieniążki, tak, albo dobrą energię, albo dobre wiadomości. I myślę, że dopiero tak piątek wieczorem, sobota, tu jest jakiś zgryz, tu jest jakiś zgrzyt, tutaj trzeba będzie się od czegoś odciąć, coś zostawić, bo tutaj może być to problematyczne. Jeżeli chodzi o związki, niekoniecznie źle, bo tutaj tak jakby jest dobre działanie. Jeżeli chodzi o pracę też, no tutaj w pracy, tutaj jest problem w pracy, jednak w drugiej połowie tygodnia, w szczególności czwartek, piątek bym powiedziała, w piątek uważamy i powiem tak, uważajcie, żadnych kredytów, ktoś Wam coś zaoferuje, żadnych kredytów, żadnych pożyczek. Od drugiej połowy tygodnia, dopiero w pierwszej połowie tygodnia możecie zrobić wszystko, naprawdę wszystko możecie działać, możecie tutaj kupić, sprzedać, możecie zadziałać tak jakby dla siebie na korzyść, przyjąć, przede wszystkim przyjmować wszystko, co do Państwa przychodzi. Natomiast druga połowa tygodnia, w szczególności jeżeli chodzi o pracę, jeżeli chodzi o jakieś pieniądze, jakieś fundusze, jakieś działanie, tworzenie, zatrzymajcie się, drogie rybki, bo to jest pokazane, że piątek, sobota, niedziela to jest czas, kiedy coś się zadziewa, coś tutaj wychodzi, tutaj jest jakiś problem, tutaj jest jakieś niedogadanie odnośnie pracy. Musicie zwrócić uwagę, mało tego, kontrolę, urzędy skarbowe, kontrolę, kontrolę i jeszcze raz kontrolę w piątek, jak przyjdą, tak długo posiedzą, tak, albo przynajmniej, ale może być z tego tytułu jakiś nielichy problem, więc dla tych, którzy tak jakby, dla tych Państwa, którzy no nie do końca albo działają gdzieś tam na granicy prawa, uważajcie, bo tutaj ktoś, bo tu jest powiedziane, tutaj jest coś podarowane, więc będzie tak jakby do Państwa może przyjść. Jeżeli chodzi o osoby samotne, to ja myślę, że do czwartku zielone światełko. W poniedziałek nie sądzę, żebyście daną osóbkę zauważyli, ale wtorek, środa i czwartek to tutaj zielone światło, można się zakochać, ktoś może rozkochać tutaj Państwa, ale nie będzie to partner na stałe. Jest to osoba, która ma otworzyć wasze serce. Jest to osoba, która ma pokazać, że miłość istnieje, że jeszcze wasze serduszko nie jest skostniałe, że możecie kochać dalej, także i jeszcze szczerze i tak bardzo, bardzo głęboko. Jeżeli chodzi o związki, to tu się pokazuje wszystko ok, natomiast w poniedziałek coś, co mieliście załatwić, nie uda wam się załatwić, nie będzie wam się po prostu chciało.
Na załatwienie jest dobry dzień wtorek, środa, bardzo ładnie się pokazuje, czwartek bardziej w emocje wchodzić już tworzenie, budowanie, ale jednocześnie już pomalutku zaczyna się jakiś zgrzyt, jakieś nieporozumienie na linii wy partner, wy wspólnik, tak, bo też tak może być. Jeżeli chodzi o sobotę, piątek, sobota, uważajcie, bo tutaj te dni niosą za sobą tak jakby jakiś bałagan. Tu jest pokazane, że coś tu się zadziewa, tutaj jest coś nie halo, tu zostajecie oszukani, ale tu chodzi o pieniądze, tu chodzi o pracę, tu chodzi o działalność, o robienie czegoś. Zatrzymajcie się, jeżeli działacie, to tylko, tak jak powiedziałam, do czwartku, ale piątek, sobota, niedziela, tak jakby poświęćcie zupełnie, jak to się mówi, bezmózgowo, odpoczynek, jeżeli możecie, nie działajcie, nie kupujcie, nie sprzedawajcie, nie planujcie, bo wszystko, co zrobicie w te dni, nie do końca Państwu posłuży, a mało tego, będzie jeszcze z tego tytułu jakiś problem lub nie zróbcie czegoś, czego będziecie później w piątek żałować i to bardzo długo, bo z tego tytułu mogą być wyciągnięte konsekwencje, tak? Jeżeli chodzi, słuchajcie, o zdróweczko, no to piątek i sobota pokazują mi się tu ciężko, bardzo ciężko i chodzi o układ rozrodczy, chodzi tutaj tak jakby, no będą osoby niezadowolone, że nie było poczęcia, natomiast poczęcie nastąpi, kochani, bo tu się pokazuje do 3 miesięcy, a do 7 miesięcy jesteście szczęśliwi, zadowoleni, bo jest to tak jakby już się trzyma, nic się z tym złego nie dzieje, tak? Czyli gdzieś tam, jeżeli chodzi o ciążę, o poczęcie, bo tu jest pokazane, że tu jest jakiś problem pogrzebany. Szybkie decyzje w tym tygodniu rybkom nie służą, natomiast co Wam tutaj przyświeca, to co możecie dostać, to co możecie otrzymać, czy są to wiadomości, czy są to podarunki, jak to się mówi, fizyczne czy mentalne, przyjmujcie je do czwartku, a przynajmniej do czwartku w południe, bo one będą cenne, one będą wartościowe, one dadzą Państwu czystą drogę. Natomiast pokazuje mi się w emocjach, że wiele rybek będzie transformowało. Tu się coś dzieje na linii ty partner, ty wspólnik, ty praca, ty firma, tu jakaś kooperacja, tu będziesz coś, tu zostaje coś zerwane, tu jest zakończenie jakiejś współpracy, tu jest działanie, to jest jednym rzutem na taśmę odejście od czegoś całkowicie, więc tak to, kochani, widzę. Jeżeli chodzi o zdróweczko, mamy tutaj hormony, mogą być zawroty głowy i pokazuje mi się tutaj, tak jakby u ciała, tutaj u Państwa, ogólnie są kości, bo tu się pokazuje, uwaga, kości, ale jednocześnie mamy tutaj tak jakby organy podwójne w ciele. Gdzieś tutaj się coś pokazuje, że może być przez hormony, może być przez wodę lub przez hormony, może być z tymi organami problem lub jednym z nich, więc tak to widzę. Drogie rybeczki kochane, bardzo dziękuję.
Słoneczko trochę zaszło, tak się naczytałam takiego strasznego horoskopu. Tutaj słońce zaszło, ale pozdrawiam serdecznie. Ja niech co złe odchodzi, a co niech co złe w ziemię wchodzi, a co dobre do Was przychodzi. <laughs> Więc chciałam powiedzieć, moi drodzy, że samo dobro przyjmijcie. Tutaj, ale powiem tak, że u każdego, w każdym znaku jest pokazane czyszczenie, przeważnie tylko w cudowny sposób koziorożec na cały zodiak, na całe 12 znaków, jako jedyny znak. Nie czyści, nie musi niczego czyścić, może działać, może tworzyć. Natomiast tak jakby, jeżeli chodzi o Was, rybki, jesteście już od jakiegoś czasu w energii, tak jakby pomalutku dorastania do energii transformacji. Będziecie w czymś dorastać, dochodzić do czegoś. Tu jest tak jakby, bo to jest takie pokazane, że ja na coś już nie chcę patrzeć, ja nie chcę czegoś robić, ja nie chcę czegoś powielać, ja nie chcę czegoś mówić dziesiątki razy. Mi się coś ulewa po kokardkę i wydaje mi się, że dojrzejecie w pewnym momencie do bardzo, bardzo wielkich zmian, bo tu się pokazuje, że część z tych zmian przeprowadzicie już w tym tygodniu, czy w kolejnym tygodniu, czyli od 17 do 23. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie, miłego tygodnia, samych dobrych cudowności, fajnej pogody i czego sobie życzycie. Buziaczki, hej pa. Do kolejnego czytania.